No witam, moi drodzy, serdecznie na kanale HoH, czyli Historyk o Historii. Dzisiaj kolejna lekcja, lekcja dla klasy siódmej, lekcja bardzo ważna, myślę, w klasie siódmej, a mianowicie temat Pierwsza wojna światowa. Kompleksowe omówienie pierwszej wojny światowej na poziomie szkoły podstawowej. Zaczynamy. Oczywiście, moi drodzy, tradycyjnie podstawa programowa, która w wypadku tego tematu obejmuje dwa działy. Dział 25, Pierwsza wojna światowa i tutaj 4 punkty. Punkt pierwszy. Uczeń omawia najważniejsze konflikty między mocarstwami europejskimi na przełomie XIX i XX wieku. Punkt drugi. Uczeń wymienia główne przyczyny wojny polityczne i gospodarcze, pośrednie i bezpośrednie. Punkt trzeci. Uczeń omawia specyfikę działań wojennych, wojna pozycyjna, wojna manewrowa. I punkt czwarty. Uczeń charakteryzuje postęp techniczny w okresie pierwszej wojny światowej. I dział 27. Europa i świat po pierwszej wojnie światowej. Punkt pierwszy. Uczeń opisuje kulturowe i cywilizacyjne następstwa wojny. No więc przechodzimy już do tematu. Moi drodzy, przyczyny wybuchu wojny można podzielić na pośrednie i bezpośrednie. Ale zanim zaczniemy je omawiać, chcę, żebyście mieli świadomość, że tak naprawdę każde z ówczesnych imperiów europejskich, Niemcy, Austro-Węgry, Rosja, Francja, Wielka Brytania, może nie marzyło o wojnie, ale myślało o tym, żeby doszło do nowego rozdania w Europie, czyli żeby ten układ sił politycznych w Europie uległ zmianie. No więc zaczynamy od przyczyn. Niemcy pragnęły zdobyć kolonie i panowanie w Europie, czemu oczywiście przeciwstawiała się Wielka Brytania i Francja. Z kolei Francja chciała odzyskać Alzację i część Lotaryngii, które utraciła w wojnie z Prusami w 1871 roku. Rosja natomiast dążyła do zdobyczy terytorialnych w Europie kosztem Turcji, a chodziło jej głównie o cieśniny czarnomorskie. Ten, kto panuje nad cieśninami czarnomorskimi, panuje praktycznie nad całym południem Europy. Sprzeczne interesy występowały pomiędzy Rosją i Austro-Węgrami. Terenem tych sprzecznych interesów były Bałkany, gdzie Rosja popierała Serbię, która bardzo mocno występowała przeciwko Austro-Węgrom.
To wszystko, moi drodzy, doprowadziło do utworzenia sojuszów w Europie. Dwóch takich potężnych sojuszów. Pierwszym z nich było Trójprzymierze, powstałe w 1882 roku, do którego należały Niemcy, Austro-Węgry i Włochy. Włochy do pewnego momentu. W momencie, kiedy Włochy wycofały się z Trójprzymierza, pozostały w tym Trójprzymierzu tylko dwa państwa, Niemcy i Austro-Węgry. Później doszła jeszcze Bułgaria, Turcja, ale trzonem były Niemcy i Austro-Węgry, które znajdowały się w centrum kontynentu europejskiego, stąd też nazwa państwa centralne. Drugi sojusz to Trójporozumienie, powstałe w 1907 roku z Francji, Wielkiej Brytanii i Rosji. Bardzo często Trójporozumienie jest nazywane państwami Ententy. Nazwa pochodzi od francuskiego określenia entente cordiale, czyli serdeczne porozumienie. To wszystko, moi drodzy, powstanie tych dwóch sojuszy doprowadziło do wyścigu zbrojeń. Wyścigu zbrojeń, w którym nie było jednoznacznego zwycięzcy. Dlaczego? Ponieważ tak, Wielka Brytania posiadała najpotężniejszą marynarkę wojenną na świecie, natomiast znacznie gorzej sprawa wyglądała z jej siłami lądowymi. Z kolei Niemcy posiadały najpotężniejszą, bardzo dobrze wyszkoloną, wyposażoną armię lądową, natomiast dużo do życzenia pozostawiała ich marynarka wojenna. Średnie przyczyny wybuchu wojny już znamy, więc teraz pora na bezpośrednią przyczynę wybuchu wojny. Bezpośrednią przyczyną wybuchu wojny był, moi drodzy, zamach w Sarajewie na następcę tronu Austro-Węgier, arcyksięcia Franciszka Ferdynanda, dokonany 28 czerwca 1914 roku. Tego zamachu dokonał niejaki Gavrilo Princip, który dokonał tego zamachu inspirowany przez wywiad serbski, który przy pomocy zakonspirowanej organizacji Czarna Ręka zorganizował właśnie ten zamach. Po zamachu. Otóż po zamachu Austro-Węgry wystosowały do Serbii ultimatum. Dały Serbom miesiąc na znalezienie sprawców, głównych mocodawców i przekazanie ich Austrii. Serbowie, moi drodzy, znaleźli głównych mocodawców. Sami ich osądzili, skazali na karę śmierci i wykonali wyrok. Nie przekazali ich Austrii, ponieważ robiąc to, pokazaliby, że są państwem słabym. A tak naprawdę, czy Austrii chodziło o to, żeby ci ludzie byli sądzeni w Austrii? Nie. Chodziło o to, żeby mieć pretekst do wybuchu wojny. No i ten pretekst się pojawił, moi drodzy. Po zakończeniu tego ultimatum, po upłynięciu tego ultimatum, zaczyna się karuzela wypowiedzeń wojny. Otóż 28 lipca, czyli dokładnie miesiąc po tym zamachu w Sarajewie, Austro-Węgry wypowiadają wojnę Serbii.
1 sierpnia Niemcy wypowiadają wojnę Rosji. 3 sierpnia Niemcy wypowiadają wojnę Francji. 4 sierpnia Wielka Brytania wypowiada wojnę Niemcom. Tego samego 4 sierpnia Niemcy wypowiadają wojnę Belgii. <laughs> Ciekawe jest to, że dzień wcześniej, 3 sierpnia, zaatakowali Belgię bez wypowiedzenia wojny. To taka tradycja będzie u Niemców. 5 sierpnia Austro-Węgry wypowiadają wojnę Rosji. 10 sierpnia Francja wypowiada wojnę Austro-Węgrom, a 2 dni później, 12 sierpnia, Wielka Brytania wypowiada wojnę Austro-Węgrom. I tym sposobem, moi drodzy, w ciągu kilkunastu dni Europa stanęła w ogniu wojny. Porządek, który obowiązywał od końca epoki napoleońskiej, czyli od 1815 roku, przestał istnieć. No dobrze, jakie były plany tej wojny? <clears throat> Niemiecki plan autorstwa feldmarszałka Alfreda von Schlieffena, którego widzicie tutaj na fotografii, zakładał szybkie pokonanie Francji i przerzucenie wojsk na wschód, żeby pokonać Rosję. Ten plan zakładał wojnę błyskawiczną. I rzeczywiście Niemcy taką wojnę błyskawiczną, czyli manewrową, gdzie masy wojska przemieszczają się bardzo szybko na bardzo duże odległości, rozpoczęli. Najpierw zaatakowali neutralną Belgię, tylko po to, żeby z jej terytorium zaatakować Francję. Udało im się dotrzeć praktycznie w okolice Paryża, ale bitwa nad Marną przekreśliła ich szanse na zdobycie stolicy Francji. Francuzi po prostu powstrzymali ich w bitwie nad Marną przed zdobyciem Paryża, czyli Niemcom nie udało się powtórzyć błyskotliwego sukcesu z wojny prusko-francuskiej z 1871 roku. Jesienią 1914 roku front zachodni praktycznie ustabilizował się na terenie Francji. Rozpoczęła się tak zwana wojna pozycyjna, czyli wojna w okopach, która miała potrwać praktycznie do 1918 roku. No właśnie, wojna pozycyjna. Jak ta wojna pozycyjna wyglądała? Już, moi drodzy, to co widzicie, to jest zdjęcie lotnicze pokazujące nam linię okopów rozdzielone ziemią niczyją. I te linie okopów, jak co niektórzy twierdzą, ciągnęły się aż od granicy francusko-szwajcarskiej do samego kanału La Manche. No nie wiem, czy tak rzeczywiście było. W każdym bądź razie wojna weszła w fazę wojny pozycyjnej. Z czym to się wiąże? Ano z licznymi niewygodami, jeżeli chodzi o żołnierzy. Tutaj, moi drodzy, macie Jeden z okopów obsadzony przez żołnierzy brytyjskich. I teraz takie pytanie, ilu tych żołnierzy brytyjskich tutaj jest, nie? No jednego widzimy, drugiego, trzeciego. A tak naprawdę, moi drodzy, jest tutaj ich pięcioro. 1, 2, 3, 4, 5. Warunki życia w okopach fatalne, moi drodzy. Ale te warunki były fatalne i po jednej, i po drugiej stronie, tak? Bardzo często żołnierze brodzili w błocie, bardzo często cierpieli głód, zimno, brud. Przebywanie w okopach było bardzo uciążliwe i bardzo często co 2-3 tygodnie tych żołnierzy luzowano na tyły po to, żeby mogli chwilę odpocząć. Ale nie zawsze to było możliwe. No dobrze, rozstrzygnięcia, moi drodzy, nie przyniósł rok 1916 i bitwy, jakie Niemcy stoczyli z Francuzami pod Verdun i z Brytyjczykami nad Sommą. To były bitwy, które pochłonęły olbrzymią ilość ofiar, setki tysięcy ofiar, ale rozstrzygnięcia nie przyniosły. Ale żeby nie być gołosłownym, pod Verdun Niemcy stracili 338 tysięcy ludzi, Francuzi 348 tysięcy. Nad Sommą było jeszcze gorzej, moi drodzy. Niemcy stracili 450 tysięcy żołnierzy, Wielka Brytania i Francja razem straciły 600 tysięcy żołnierzy. Straty, moi drodzy, naprawdę ogromne. Ale rok 1916 to również rok, w którym w Austro-Węgrzech doszło do zmiany panującego. Otóż zmarł cesarz Franciszek Józef I, natomiast na tron wstąpił cesarz Karol I, o którym jeszcze za moment będę mówił. No dobrze, a co na froncie wschodnim? Otóż w 1914 roku Rosjanie zaatakowali Niemców w Prusach Wschodnich, ale niestety ponieśli tam klęskę i musieli się wycofać. W 1915 roku Niemcy wdarli się głęboko w terytorium Rosji i przesunęli linię frontu. W 1916 roku Rosjanie pod wodzą generała Brusiłowa przeprowadzili nieudaną ofensywę w Galicji, która nie doprowadziła do tego, żeby przesunąć linię frontu w kierunku zachodnim. W 1917 roku front wschodni przesunął się jeszcze bardziej na wschód i przebiegał, moi drodzy, mniej więcej od Rostowa nad Donem aż do Zatoki Fińskiej. O ile front zachodni to była wojna pozycyjna, która toczyła się w okopach i te przesunięcia linii frontu nie były zbyt duże, o tyle na froncie wschodnim mamy wojnę manewrową, czyli wojnę, gdzie te przesunięcia frontu są naprawdę spore. Zresztą widać to na załączonej mapie.
W lutym 1917 roku Niemcy ogłosili nieograniczoną wojnę podwodną, co oznaczało, że będą atakowali wszystkie statki handlowe z zaopatrzeniem, które będą zmierzały w kierunku Europy. W kwietniu 1917 roku niemieckie uboty zatopiły kilka amerykańskich statków handlowych, dlatego Stany Zjednoczone wypowiedziały Niemcom wojnę. Dla Rosji rok 1917 też jest przełomowy. Przełomowy z tego względu, że w marcu 1917 roku w Rosji wybucha rewolucja. Rewolucja, która obaliła absolutne rządy cara Mikołaja II. W listopadzie tego samego 1917 roku wybucha druga rewolucja. Otóż władzę przejmują bolszewicy. Bolszewicy, którzy zaczynają dążyć do pokoju z państwami centralnymi. I w marcu 1918 roku państwa centralne podpisały pokój z Rosją radziecką. Dzięki czemu państwa centralne mogły część swoich wojsk ze wschodu przerzucić na zachód i tam na zachodzie rozpocząć ofensywę. W sierpniu 1918 roku wojska brytyjskie najpierw zatrzymały niemiecką ofensywę, a później przy użyciu czołgów przełamały linię frontu i przesunęły linię frontu dość znacznie, o kilkadziesiąt kilometrów na swoją korzyść. No dobrze, koniec wojny wreszcie, moi drodzy. Jak ten koniec wojny wyglądał? Otóż 9 listopada 1918 roku w Berlinie wybucha rewolucja. Cesarz Wilhelm II, którego widzicie na fotografii, abdykuje, a Niemcy ogłoszono republiką. Dwa dni później, 11 listopada 1918 roku, nowy niemiecki rząd podpisał rozejm z aliantami. I tym samym dochodzi do zakończenia wojny. Co prawda wiele spraw zostanie uregulowanych dopiero rok później, w 1919 roku na konferencji pokojowej w Wersalu. Niemniej jednak datę podpisania rozejmu, czyli 11 listopada 1918 roku, uznaje się za symboliczną datę zakończenia I wojny światowej. Co w Austro-Węgrzech? <clears throat> Jeżeli chodzi o Austro-Węgry, to latem 1918 roku rozpoczyna się coś, co nazwano dziką demobilizacją. Otóż żołnierze wywodzący się z narodów, które wchodziły w skład Austro-Węgier, po prostu porzucali służbę i wracali do swoich domów. Jesienią 1918 roku wiele narodów, które wchodziły w skład Austro-Węgier, między innymi Polska, tworzą swoje własne państwa. To imperium zaczyna się rozpadać.
11 listopada 1918 roku Austro-Węgry zawierają rozejm z aliantami, po zawarciu którego Austrię ogłoszono republiką, a cesarz Karol I abdykował i udał się na wygnanie. Co prawda on później tam odwołuje swoją abdykację, ale to już nie miało większego znaczenia. No dobrze, moi drodzy, skutki wojny. Jakie te skutki wojny były? No były straszne przede wszystkim. Otóż przewiduje się, że w trakcie trwania działań wojennych zginęło około 10 milionów żołnierzy, a około 20 milionów zostało rannych. Druga sprawa, postęp techniczny doprowadził do większej ilości ofiar niż we wcześniejszych wojnach. I teraz na chwilę zajmiemy się tym postępem technicznym, moi drodzy. Otóż skutkiem I wojny światowej był przede wszystkim rozwój nowych rodzajów broni. Chociażby po raz pierwszy pojawiły się samoloty, które najpierw wykorzystywano do rozpoznania, później do bombardowań. Pojawiły się karabiny maszynowe, które dokonywały naprawdę strasznych masakr na frontach, zwłaszcza na froncie zachodnim. Pojawiły się maski przeciwgazowe, które miały być antidotum na gazy bojowe, które po raz pierwszy zostały na masową skalę użyte właśnie w czasie I wojny światowej. Pojawiły się działa kolejowe, działa olbrzymiego kalibru, do przemieszczania których wykorzystywano tory kolejowe. Rozwinięto dość twórczo, moi drodzy, pociągi pancerne, czyli wojska, które poruszały się na pociągach. Te pociągi rzeczywiście były dość dobrze opancerzone i zwłaszcza w Afryce Niemcy w czasie I wojny światowej dość dobrze sobie radzili, wykorzystując te pociągi pancerne. Co dalej? Pojawia się nowy rodzaj broni, który zrewolucjonizował w ogóle sposób prowadzenia walki, a mianowicie pojawiają się czołgi. Tutaj na fotografii macie czołg Mark I produkowany przez Wielką Brytanię, natomiast tutaj mamy czołg francuski Renault FT-17. Czołgi spowodowały zmianę jakościową prowadzenia wojny. Czołgi, moi drodzy, wprowadziły nową jakość, jeżeli chodzi o stosowanie manewru w czasie wojny. Kolejna sprawa, pojawiły się granaty ręczne, o wiele nowocześniejsze niż te, które występowały we wcześniejszych wojnach. No i, moi drodzy, pojawia się telefon polowy, czyli poprawia się logistyka, bo dzięki telefonom polowym można było szybciej przekazywać pewne informacje, nie trzeba było już wykorzystywać gońców. Skutkiem I wojny światowej jest również, moi drodzy, pandemia grypy hiszpanki z lat 1918-19, która doprowadziła do śmierci 20 milionów ludzi.
Kolejnym skutkiem, pozytywnym skutkiem jest zmiana sytuacji kobiet. Sytuacja kobiet po I wojnie światowej uległa znacznej poprawie. Kobiety w czasie wojny zastępowały mężczyzn w fabrykach i po wojnie bardzo często wiele z nich podejmowało pracę. Mało tego, jednym ze skutków I wojny światowej jest również przyznanie praw wyborczych w większości państw europejskich. Między innymi w Polsce w 1918 roku przyznano prawa wyborcze kobietom. Wreszcie, moi drodzy, dla nas, Polaków, najważniejszy skutek, czyli upadek trzech wielkich imperiów europejskich: Rosji, Austro-Węgier i Niemiec. I kolejny skutek dla nas najważniejszy, otóż powstanie 11 nowych państw, w tym powstanie Polski. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o pierwszą wojnę światową. Dziękuję za uwagę, zapraszam na kolejne filmy. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia za jakiś czas.